Cześć, witam w kolejnym odcinku. Nie zapomnij dać łapeczki, oczywiście jeśli będzie się podobało. Mam nadzieję, że dobijemy chociaż to trzysta, bo zasięgi znowu spadły. Pytaliście co u Luny. Luna swoje maluszki wyniosła, trochę ich poszukaliśmy i okazało się, że potajemnie wniosła je do nas na strych, także maluchy teraz nie są na dworzu w kartonie, ale są na strychu u nas.
Dobra, macie, macie. Cześć.
Jak widzieliście, kotki zostały przeniesione do, do korytarza, także teraz na spokojnie mamusia może ich doglądać, a tak na strychu to to jednak nie fajnie, bo ani to nie wiemy, czy tam nigdzie nie wejdzie, czy tam coś im się stanie, a tak to są w korytarzu, bezpieczne, jest ok. No w sumie biorę się za sprzątanie, najwyższy czas, ale dzisiaj robię tylko jedną klatkę, oddzielam maluchy, no i ewentualnie matce też posprzątam, a za resztę zabiorę się później. Oczywiście poidełka też poprzestawiane, co mi się bardzo nie podoba, to jest oczywiście za wysoko, ale poidełka widzę, że są wyczyszczone, więc też nie mam co narzekać. A teraz muszę nalać im wody. No, poidło mąż mi umył. Teraz muszę y, na każdego królika z powrotem do, dostosować wysokość. Ale no jak ja nie lubię, jak mam coś poprzestawiane, musi być tak jak było. Normalnie mam szał i nerwice. Oficjalnie już mogę powiedzieć, że jedziemy do Lubania na wystawę, czwarty piąty czerwiec. Także ja wszystkie króliki, które zabiorę, będę chciała sprzedać, jeśli się nie sprzedadzą. Nie wiem jak to będzie, nie wiem na ile pojadę, bo chcę jeszcze babci odwiedzić, także jeśli będę na dłużej u babci, to niestety te króliki pójdą na mięso, a jeżeli będę wracać szybciej, czyli tak po wystawie, może dzień po, to na spokojnie te króliczki, które nie zejdą, sobie zabiorę do hodowli. No zobaczymy, muszę już robić miejsce na młode kolejne sztuki. Teraz będę musiała poobserwować tego gościa naszego. Zobaczymy jak on, czy się dalej kręci w kółko, czy nie. Ty- tydzień mnie nie było. Odrobaczyłam go jeszcze raz przed wyjazdem. I zobaczę, jeśli dalej się kręci, będziemy dalej go odrobaczać fenbenatem. Chłopie, dobra, dobra, będziemy dalej odrobaczać. <laughs> Masakra. Samiczka chyba maruje, ale tej samiczki już nie dopuszczamy. Ona ma przerwę do lata, miała młode zaraz po... Odchowała, nawet nie odchowałam ją tu, bo dopuszczałam ją jeszcze w ostatnim tygodniu, jak trzymałam młode z nią. Także ona zasłużyła na przerwę. Nie będę jej męczyć trzecim kolejnym miotem, miot po miocie. Także ona już sobie do jesieni zostaje w spokoju.
Tak więc dzisiaj odrobaczamy zaraz po sprzątaniu. No i musimy je oczywiście zatatuować. Zobaczcie, jakie one są duże. A ja mam skrzynkę do tatuowania M-kę. Ja zawsze tatuuję dość wcześnie, dlatego nie mam L-ki, tylko M-kę. Zamieniłam się z Pawłem Lorbieckim na skrzynki do tatuowania. Także przepraszam za odgłosy z tyłu, ale teraz musicie uzbroić w cierpliwość, ponieważ tak przez całe lato to będzie wyglądało, bo dzieciaki mają tu piaskownicę. Klatka ogarnięta. Teraz zabieram maluszki. Samiczkę już sama, zaraz wywalam jej obornik. Maluszki już mają czyściutko i są samiutkie. Jeszcze tylko wszystkie króliki trzeba nakarmić i będzie gotowe. Mężuś zrobił mi progi, umył poidła, w ogóle jestem w szoku, umył mi poidła. A dodatkowo uciął mi ten plastikowy dach, który mi tutaj przeszkadzał, <laughs> bo te pierwsze klatki, które tutaj powstały, to miały taki plastikowy, żeby do środka nie padało. I on tak sobie został aż do tej pory, mimo że tutaj wszystko jest porobione. Ta tu jest wyskubana. Maluchy fajnie łażą. Teraz wam mogę opowiedzieć <laughs> konkretnie, co się wczoraj wydarzyło. Wracałam sobie pociągiem do Kołobrzegu i z samej Rumi, bo ja wyjeżdżałam z Rumi, jechał z nami taki pan, ale on większą połowę drogi przespał. I gdy już się obudził, <laughs> to zaczęliśmy rozmawiać. Oj. <laughs> I ten pan, tak mu się spodobały moje króliki, po prostu był zafascynowany. I kurczę, wymieniliśmy się numerami, poopowiadaliśmy sobie trochę o nich. I ten pan chce na weekend przyjechać i kupić ode mnie królika, czyli sprzedałabym tego, który miał iść na mięso, tego samczyka. Ten samczyk jest fajny i niestety on za to nie może, że jest źle wybarwiony. A jeżeli pan chce tylko do domu jednego, żebym na ogrodzie biegał i po domu, <laughs> także ten będzie idealny. I tak, no nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że ten pan przyjedzie, <laughs> bo chciał zobaczyć, po, popatrzeć i jeszcze trochę się tutaj rozeznać. Jakie to słodkie, szkoda, że ten motylek taki. Dobra, ja się zabieram za odrobaczanie. Mam dwa mioty do odrobaczenia. Ten trójkę młodych i piąteczkę na drugiej połowie, co wczoraj rozdzielałam. <laughs> Także to sobie odrobaczę. O, myślałam, że się dossa. Jakie to słodziachne, no nie mogę się napatrzeć. I na weekend zaszczepię sobie już te maluchy. Tamte nie, chyba jeszcze nie. Nie, tamtym jeszcze tygodnia zabraknie, a mi szczepionki. <laughs> Także na pewno będą te maluchy, te dwa samczyki, samiczka stąd, samiczka, która karmi młode już drugi tydzień ponad, czyli w sumie będzie no prawie trzy tygodnie, także ją sobie ją zaszczepię na spokojnie, żeby już była zaszczepiona, bo niestety tylko ona mi umknęła w szczepionkach. Na początku mi chorowała, później... O, Mejwusia.
Cieszę się, że wróciłam, tak? No na początku przechorowała, później miała młode i niestety przez okres ciąży też jej nie zaszczepiłam, bo tak naprawdę chyba zapomniałam, a potem jeszcze coś robiłam i tak jakoś wyszło. Najpierw sobie sprawdzę, czy moje samice się zakociły, a później zacznę odrobaczać. Mm, tutaj by było fajnie, żeby ten samczyk zszedł w weekend, bo za dwa tygodnie jadę na Lubań, także samiczkę bym sobie zabrała i bym miała wolną klatkę. Oj, jakiś pioch. No i mi się zwolniła i zobaczymy, jak ile mi sztuk zejdzie. Mam nadzieję, że jak najwięcej, ale zobaczymy. Różnie to bywa. Jeszcze Patryk Skierka ma pełno królików swoich do sprzedania, także <laughs> u mnie może trochę to gorzej wyglądać. No i powiem wam, że to będzie jedyny termont, którego wystawię sobie w pniewach. Zabieram go na pniewy <laughs> i zobaczymy, <laughs> jaką on ocenę dostanie. Został jako jedyny, a został z tego względu, że chcę tą samiczkę kryć nim. I został mi jeden termont. Jak rozbuduję sobie klatki, no to właśnie dlatego zostawiłam, bo ja planuję rozbudować tutaj. To zrobię mniejsze klatki, wyżej, no zobaczymy. Cztery do góry, tak jak mówiłam. Dlatego będzie więcej miejsca i sobie zostawię. Może jedną samicę termoncką sobie zakupię. Zobaczymy, jakie będą z nich młode wychodzić, jak będą tuszki wyglądać. No zobaczymy. Na razie jest ta samiczka i ona sobie zostanie. Jest fajna. Zobaczymy, w którą stronę przesuniemy belę. Albo w prawo, albo w lewo i od tych, tej strony zaczniemy budowę klatek. Ja już na klatki nazbierałam. Mam pieniążki odłożone, ale no niestety muszę kupić zgrabiarkę do siana. Także mm, odejdzie mi to i nie wiem, ile kupię drewna, czy mi starczy na jakieś w ogóle klatki. Także troszeczkę masakra. Nie wiem, czy mi transporterów na pnie wystarczy, więc będę musiała dokupić. Oczywiście zgrabiarkę. Oj, nie wiem, ale tym razem planuję skosić całą łąkę, bo my mamy tylko połowę tej łąki. Druga połowa jest wujaszka. Jeżeli się zgodzi, to będziemy kosić całe, a myślę, że się zgodzi, bo nie ma co z tym robić. Także ja sobie to zużyję i posprzedaję niektóre bele, także mi się zwróci, bo my oczywiście nie mamy y, ani kostkarki, ani praski, czy jak to się tam nazywa. Ja tu w rolnictwie się w ogóle nie orientuję. <laughs> Tak, nie śmiejcie się ze mnie. No, także tak to wygląda i niestety za to też będziemy musieli zapłacić, że nam ktoś to zrobi. Mam nadzieję, że uda nam się kostkarkę załatwić, ponieważ wtedy sobie to siano schowam. No, nie wiem, zobaczymy, bo tam na razie nic nie robimy na górze, więc to by się schowało. A jeżeli bele, no to no, będę musiała jak najszybciej posprzedawać.
<laughs> Się rozbrykały za matką. No i właśnie kupiłam zgrabiarkę. <laughs> Wujaszek zadzwonił, mówi, że jest w bardzo dobrym stanie, opony wymienione. A także jeszcze niestety muszę ciapka zalać. Ciapek stoi, czeka, żeby go zalać. Trzeba tam jeszcze coś porobić na tej łące. No super, to mam mniej na klatki. Tutaj samiczka się zakociła. Ta samiczka również się zakociła. Puściłam ją, kurde, martwię się, bo ona ma gęstą okrywę, to się już ciepło robi. Myślałam, że będzie trochę chłodniej. Znaczy, miałam nadzieję, że będzie chłodniej. No nie wiem, zobaczymy, ona ma na szóstego czerwca, ta ma na dwudziestego piątego maja. Tutaj samiczka również się zakociła. Mm, nic dziwnego, że jest taka agresywna, wszystko przekopane. No brzuch ma dosyć twardy, te młode, nie wiem, chyba mogą być duże. Ale no nie wiem, zobaczymy. Wymacałam, są maluchy. Znaczy, nie macałam jej dość tak sprawnie jak tamte samiczki, które mają bardziej miękki brzuch. Mm, tej nie chciałam za bardzo ściskać tam. Ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Właśnie sobie tą ferajnę odrobaczyłam. Teraz zabieram się za sprzątanie klatek, a zatatuję sobie już na spokojnie wieczorem. Tutaj ta niebieska pełnobarwna to jest samiczka, także super. Ten czarny maluch to też jest samiczka. Jeszcze jeden niebieski to samczyk, <laughs> a resztę nie sprawdzałam, bo tutaj bryka właśnie da mi jedzonko i wszamkały. Jeszcze tego czarnego muszę sprawdzić i zobaczyć, bo tam też uciekły do mamusi. Dzisiaj posprzątałam sześć klatek. Tutaj wszystkie króliczki mają czyściutko. Tutaj samiczka ma dościelone więcej. Tam z tyłu jeszcze troszeczkę siana dostała, żeby sobie to zmieszała. Tutaj samiczka już ma odpoczynek do września. I teraz <clears throat> u mnie zaczął się już sezon na cieńsze ścielenie, czyli tak dużo im po prostu nie daję, żeby się tutaj nie gotowały. Tutaj wszystkie maluszki zostały zatatuowane razem z tamtą trójką z tamtej połowy i oczywiście odrobaczone. <clears throat> To wszystko zrobiłam dzisiaj. Jeszcze tylko muszę skarmić stado, nalać wody do poidełek, bo trochę jest po połowie, tam na tamtej części jest nie, nieco mniej. Także na dzisiaj to w sumie wszystko. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie załapeczkować, zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, hej!